Oni są tutaj, bo chcą Ci towarzyszyć w tej Twojej drodze do wolności. W tym momencie przejścia Pana. Są tutaj, bo są Twoimi przyjaciółmi, bo Cię kochają, bo na Ciebie liczą, a przede wszystkim, bo im zależy na Tobie. I myślę, że to słowo dzisiaj towarzyszyło mojej modlitwie wieczorem. Kiedy byłem tutaj pośród Was, tak myślałem o tym, co Pan chce mi powiedzieć i przeze mnie powiedzieć Tobie i Wam. To przychodziło mi właśnie do głowy to słowo, które jest z pierwszego listu świętego Piotra. Jeśli dobrze pamiętam, to jest piąty rozdział. Przerzućcie wszystkie troski wasze na Niego, bo Jemu zależy na was. Ty pytałeś, czy dasz radę? Dasz radę. Przerzuć na Niego wszystkie twoje troski. Jemu zależy na tobie. Tak jak im zależy na tobie. Ale chciałbym, żeby w twoim sercu pozostało też takie pragnienie, żeby nigdy nie przestało tobie zależeć. Zależeć na nich, tych, którzy są tutaj, tych, którzy staną kiedyś na twojej drodze, tych, których Pan pośle, abyś pocieszał, ocierał im łzy, otwierał drogę wolności. Niech ci zależy. Nie popadnij nigdy w rutynę. Niech każdy dzień będzie odkrywaniem tego, że Panu zależy na tobie i że przez ciebie chcę powiedzieć tym, do których cię poślę, że Jemu zależy na nich. Bądź dla nich darem, skarbem. A miej w swoim sercu przeobfitość tej łaski, którą jest sam Chrystus. Nie ma większego skarbu, którym człowiek mógłby się podzielić z drugim człowiekiem, jak dar obecności. I to jest piękne, że dzisiaj są tutaj z nami młodzi ludzie, którzy szukają swojej drogi i pytają, dokąd mam pójść, co mam zrobić. Chrystus chce być z wami, chce być w waszym życiu. Zaufajcie Mu. Przerzućcie na Niego wasze troski. Jemu zależy na was. I to jest piękne, że są tutaj z nami też rodzice, rodzeństwo kapłanów. Najbliżsi. Oni są zawsze obecni. Oni są zawsze tymi, którzy są tym znakiem obecności. A ty bądź znakiem obecności tego, który powiedział, ja jestem z wami. Bądź... Tak patrzyłem na ciebie, jak mi błogosławiłeś Przenajświętszym Sakramentem. Nie widziałem twojej twarzy. Widziałem twarz Chrystusa. Niech tak będzie w całym twoim życiu, Patryku. Niech ci zależy na tym, aby z twojego oblicza zawsze można było dostrzec światło, blask, uśmiech, radość, nadzieję samego Chrystusa. Cieszę się, że jesteśmy razem. Niech ci Pan Bóg błogosławi. A teraz się uściskam.